Tempus fugit aeternitas manet. Przenieśliśmy się do starożytności. Dopiero co wróciłem z Kenii, już się zderzyłem z Egiptem. Ale fajnie, bo ciepło. Zderzyłem się z Egiptem dlatego, że dobiegł końca nasz konkurs. Konkurs na najlepsze zdjęcie mojego Egiptu. Przysłali Państwo blisko ćwierć tysiąca tych zdjęć. Tam setki tysięcy wejść były na, na nasze konto. Wejść, kliknięć, obserwacji i tak dalej, i tak dalej. To niesamowity ruch zapanował, co mnie bardzo cieszy. Z tych, z tego ćwierć tysiąca zdjęć to wy wybraliście tą masą swoich wejść i kliknięć i głosów te dziesięć podstawowych zdjęć, dziesięć tych, które, z których ja mam wybrać to najlepsze. Różne były to zdjęcia w różne formuły wpisane, od, od zdjęć pięknych i romantycznych, kiedy spotykają się kultury na przykład. No ładna buzia. Przez zdjęcia komiksowe, proszę bardzo, opowieści komiksowe, też ciekawe, po różne... Tutaj leży jeden taki zmumifikowany, ale mam nadzieję, że on jest z cukru. Po różne kolaże, na przykład to, albo Mój Egipt, moje wymarzone wakacje. Tutaj mamy kogoś, kto rozjeżdża kładem Egipt. Chyba zimno było, bo w sandałach i w skarpetkach widzę. <laughs> To było, no bywa tam zimno, bywa, bywa. Było wesoło. No i przepiękne zachody słońca, no cudowne. Zachody słońca na Nilu, szczególnie w Asuanie obserwowane. Polecam wszystkim Naama Bay w Egipcie. Składanka od po prostu urokliwe obrazki albo odpoczynek wielbłądów. Widać, jak tam pali słońce. To aż zdjęcie przepalone. I, i teraz przyszło mi naprawdę długo zastanawiać się, jakie zdjęcie mam wybrać. I zastanawiałem się, zastanawiałem i stwierdziłem, że wybiorę zdjęcie takie, które niesie w sobie jakieś przesłanie i niesie w sobie jakąś opowieść. I mam nadzieję, że wszyscy Państwo się ze mną zgodzą. I wybrałem zdjęcie i myślę, że no moim zdaniem to zdjęcie właśnie wygrało. Czyli nie myślę, tak jest, to zdjęcie wygrało. To jest zdjęcie, o, takie, zdjęcie papirusu egipskiego, tylko jest dosyć charakterystyczne, dlatego że to zdjęcie przedstawia dwa bóstwa egipskie. Jedno bóstwo to jest Horus z głową sokoła. Na głowie ma podwójną koronę Egiptu, czyli Egip- koronę Zjednoczonego Egiptu północnego i południowego, górnego i dolnego. A z drugiej strony mamy takiego boga związanego bardziej ze śmiercią. To jest bóg Anubis, który był związany na przykład z mumifikacją. I jeżeli się przyjrzymy dokładnie tego, temu zdjęciu, i myślę, że autorka to właśnie miała na myśli, bo ja sobie tak zinterpretowałem to zdjęcie, to tutaj mamy Dłoń, która trzyma opiekuńczo Egipt, trzyma mocno, twardo, żeby ten Egipt się nie rozpadł. I ta dłoń, i ta ręka trzymająca mocno Egipt w swoich konturach i na dodatek zaznaczony flagą, flagą, która symbolizuje powstanie, powstanie Arabów, symbolizuje nowych, nowych, nowoczesnych Arabów. To jest flaga z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, która powstała po obaleniu króla Faruka. Ta dłoń przechyla się w stronę Anubisa, e, Horusa, przepraszam. Ta dłoń prze, prze, przechyla się w stronę Horusa, Horusa, który symbolizuje silny, zjednoczony Egipt. I myślę, że to jest zdjęcie z przesłaniem, a poza tym jest takie, takie mocne. Tak, tak mi się wydaje. I to wszystko. Gratuluję Annie Marszałek tego zwycięstwa, tego zdjęcia. I jeszcze chciałbym podziękować wszystkim Państwu, którzy wysłali mi pozdrowienia urodzinowe. Dziękuję.